Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj powracamy z serią o nowościach. E, upolowałam wczoraj Philodendrona Prince of Orange w Biedronce. Słuchajcie, na pewno słyszeliście, że teraz był taki rzut filodendronów. Był jeszcze jakiś Red Emerald bodajże i był jeszcze philodendron um, Lime, um, czy może vi-, vi-, Violin? Nie wiem. W każdym razie ten taki bardzo, bardzo odblaskowy. W każdym razie ja się zdecydowałam na Prince of Orange. Kiedyś już miałam, no ale miałam bardzo malutką sadzonkę i niestety no, nie udało nam się przetrwać. Więc tym razem robię drugie podejście z, ze znacznie większą sadzonką. I powiem Wam, że to Prince of Orange, które takie malutkie kupiłam, to ono bodajże kupi-, kupiłam je jakoś rok temu, też w Biedronce, więc z chęcią sobie zajrzę wstecz w moje filmy i zobaczę, w jakiej cenie on był, czy ja tam wspominałam w ogóle o cenie. Podlinkuję Wam ten film też w opisie, żebyście mogli sobie porównać, jak wygląda rynek roślinny. Słuchajcie, rok temu jeszcze nie spodziewałam się, że taki okaz mogę kupić za niecałe dziewiętnaście złotych. Więc bardzo się cieszę i tak jak wspomniałam, wracamy do filmów um, o nowościach. Też zamówiłam jedną roślinę, która mam nadzieję, że niedługo przyjdzie. Powiem, pokażę Wam, jaka to jest roślina. Ona jest z mojej wishlisty, także bardzo się cieszę, że w końcu będzie u mnie. W każdym razie tak, robimy sobie unboxing, przesadzanie i troszkę sobie porozmawiamy właśnie o może filodendronach. Podpowiem Wam, jak tam u mnie się sprawdza ich pielęgnowanie i na co zwrócić największą uwagę. Odpakowywuję z folii, bo tutaj widzę, że nawet są chyba trzy sadzonki. Hmm, zobaczymy. Uda mi się pokazać go z bliska, proszę bardzo. Prince of Orange, przepiękne liście, wybarwione. To jest taka roślina trochę, bym powiedziała, jesienna, <laughs> no bo ze względu na te kolory, ale mamy też lato. Lato też się kojarzy z taką żółcią mocną, więc w sumie można by było zaliczyć ją również do letnich barw, kolorów. No i co? Przechodzimy do przesadzania. Oczywiście pójdzie do terakoty. Mam tutaj doniczkę z terakoty. Taką, no możecie sobie teraz porównać rozmiar. Kupiłam nieco większą, żeby po prostu z czasem, żeby ją szybko nie móc, nie, nie musieć znowu przesadzać, więc jest większa. Kupiona w Leroy Merlin, polecam. Możecie też sobie online kupić, ale ja stacjonarnie kupuję wtedy, jakoś tak widzę rzeczywisty ten rozmiar i, i nie muszę płacić za przesyłkę. No i co? Wkładamy oczywiście do bigosu. Bigos mam już przygotowany. Jeszcze raz powtórzę, że na moim kanale pojawił się filmik odnośnie tego, jak robić bigos, jak ja robię bigos, więc odsyłam Was tam, jeżeli chcecie sobie przygotować taką mieszankę podłoża. No a tymczasem już nie przedłużam i przechodzimy do przesadzania. Oczywiście pierwsze, zajrzyjmy sobie. Tak, Natalia, to jest dobry krok do tego, żeby zniszczyć roślinę. Zajmy, zajrzyjmy sobie w korzenie, jak tam sytuacja wygląda. Powiem Wam, że ta sadzonka jest dosyć spora, z racji tego, że jest tutaj trochę tych takich babyków. Ok, czyli widzę, że doniczka była znacznie większa niż potrzebna była, ale nie jest źle. Zobaczcie, że ogrodnicy coraz chyba bardziej zwracają uwagę na to, w czym sadzą rośliny, bo ta ziemia, co prawda jest tutaj bardzo dużo takiego torfu kokosowego, ale ta ziemia jest naprawdę fajnie przepuszczalna, jak na ziemię taką produkcyjną. Zobaczcie, jak dużo jest tutaj perlitu. I nawet jakbym zostawiła tą roślinę przez jakiś czas w tym podłożu, to myślę, że nic by się nie stało. Oczywiście kontrolowałabym częstotliwość podlewania, natomiast nie ma tragedii. Naprawdę nie ma tragedii. Myślałam, że będę tutaj też miała jakiś koszyczek albo siateczkę, albo coś takiego, a tutaj nic nie ma. Więc chyba idziemy w dobrym kierunku, jeśli chodzi o uprawę roślin, o hodowlę roślin tak naprawdę. Ja się staram oczywiście oczyścić jak najbardziej te korzenie z te, tej ziemi, bo ona, no wiecie, no nie jest najlepszej jakości, ale naprawdę nie jest źle. Dobrze, myślę, że będzie oczyszczona. Tak wyglądają korzenie. Całkiem ładnie. No i tutaj mamy jakby jedną roślinę, ale z tej jednej rośliny wychodzą tak raz, dwa, trzy, cztery, cztery jakby odłamy, sadzonki, pędy. Więc możemy mieć w przyszłości naprawdę, naprawdę bardzo gęstą roślinę, jeżeli ona będzie rosnąć sobie tak równomiernie, że i z tego pędu coś będzie wychodzić, i z tego, i z tego. No zobaczymy. W każdym razie tak, teraz może ktoś z Was będzie się zastanawiał, czy ta doniczka nie jest za duża na te korzenie. Nie, dlatego że ja i tak jakby w terakocie to jest na tyle dobre, że nawet jeżeli będziecie mieć większą, um, większy stosunek bigosu do korzeni, to i tak roślina zdąży przerobić tą wodę, bo terakota fajnie przepuszcza tą wodę i to odparowywanie jest znacznie szybsze, bez obaw o to, że możecie przelać roślinę. Także też polecam terakotę dla osób, które no, zmagają się z Przelewaniem roślin, ale to już powtarzałam nieraz, że dla mnie terakota stała się wybawieniem, bo ja też byłam tą osobą, która właśnie bardzo mocno przelewała, bo, bo chciałam jakby często podlewać te rośliny. No i tak niestety do tego doszło, że po prostu je w pewnym momencie traciłam ze względu właśnie na bardzo częste podlewanie. Dobrze, czas na bigos. Ja tego bigosu powiem Wam, że już nie mam jakoś super dużo. Na dzisiaj spokojnie mi wystarczy, ale, ale już do następnej rośliny będę musiała pewnie coś przygotować. Zobaczymy, ile mi zostanie po dniu dzisiejszym. Mam tutaj jakieś takie grube kawałki ziemi, to też je usunę. Bez sensu je trzymać. O, tak, czy to jeszcze troszkę? Może jeszcze troszkę. Dobra. Chociaż nie, to już trochę by było za dużo. Myślę, że tak będzie. No dobrze, udało mi się przesadzić. Proszę bardzo, to jest roślinka w pełnej okazałości, w nowej doniczce, w nowym podłożu. Przepiękna. Co prawda nie była ona na mojej wishliście roślin do kupienia, ale słuchajcie, te kolory no przemawiają, myślę, że do większości też z Was. Także trzymajcie kciuki, żeby tym razem mi się udało z tą rośliną. Teraz Wam powiem ogólnie, jak e, też je uprawiać, oprócz właśnie podłoża, doniczki, to powiem troszeczkę o podlewaniu. Więc tak, jeśli chodzi o filodendrony, to u mnie właśnie z tego względu, że ja zawsze miałam problem z przelewaniem roślin, odkąd mam terakotę, mam naprawdę sporo roślin w terakocie, to ten problem zniknął. Ale to nie znaczy, że ja nie poprawiłam też swojego problemu, jakim było nadmierne podlewanie. Filodendrony to są rośliny, które lubią sobie przeschnąć, ale też nie zbyt bardzo <laughs> przesychać. Ja, jeżeli używam na przykład tego, wil-, co się mierzy wilgoć w, w glebie, to tak na czwórce już podlewam filodendrony. Oczywiście zdarza się, że one dochodzą aż do trójki, ale z racji tego, że średnio dwa razy w tygodniu robię przegląd roślin, no to jednak e, udaje mi się zachować tą czwórkę i wtedy podlać. No i też staram się nie lać tak dużo tej wody, raczej tak, żeby po prostu weszła w głąb ziemi i tyle. I wtedy tak naprawdę filodendrony sobie super radzą. Nie polecam przesuszać ich, dlatego że wtedy korzenie mogą po prostu wyschnąć, później je zalejemy wodą, jak sobie przypomnimy o tym, że trzeba je podlać, one zgniją, nie, nie, nie będą pobierać wody, no i automatycznie po prostu roślina już będzie martwa. Tak samo jeżeli chodzi o przelewanie. Jeżeli przelewamy, no to spodziewajmy się tego, że roślina nie będzie dobrze rosła, że pojawią się żółte plamy, że zaczną te listki wszystkie odpadać. I teraz po przesadzeniu też trzeba się liczyć z tym, że roślina może zgubić trochę tych liści takich pierwszych od samego spodu, z racji tego, że b-, dotykają one ziemi. Starałam się i tak posadzić tą roślinę tak wysoko, jak ona była posadzona, e, w tej doniczce, e, ze sklepu, ale no wiecie, no zawsze to jest takie ryzyko, więc te, mm, te liście z samego spodu, one mogą zżółknąć, ale to z tego względu, że po prostu d-, dotykają podłoża i będą dotykać też wilgoci wody. E, ale to jest jakby normalne, nie trzeba się tym przejmować. Em, trzeba po prostu w miarę, e, w miarę umiarkowanie podlewać. E, co jeszcze? No może powiem Wam troszkę o szkodnikach. U mnie, jeśli chodzi o filodendrony, to jedynymi, chociaż nie no, kurczę, teraz przez tą zimę to miałam naprawdę spory plo-, problem z przędziorkami, ale tak generalnie to uważałabym na wciornastki, ale wciornastki moim zdaniem są lepsze do usunięcia i wiecie co, wciornastki robią to, że one jak atakują roślinę, to atakują w ten sposób, że liść się robi żółty, bez jakiejś takiej większej przyczyny, robią się jakieś takie plamy dziwne i wtedy tak naprawdę po usunięciu tego szkodnika wystarczy usunąć liście, bo one już same zresztą tak odpadają. A w przypadku przędziorka to te zmiany na liściu są takie jakby mozaikowe, takie jakby plamki, taki, taki rzut takiego, takiej wysypki jakby, y, z białymi plamkami, taki jakby proszek, posypać proszkiem, y, liść. I słuchajcie, ten liść nadal jest jakby taki w pełni sił. On mm, wcale nie chce odpaść od całej rośliny. I z drugiej strony właśnie nie chcemy go obcinać, bo cały czas jest jakby nie było żywy, ale te zmiany na liściach są no brzydkie, po prostu brzydkie. Dlatego jak z dwojga złego ja wolę wciornastki po tej przygodzie tej, tej zimy z przędziorkami. W każdym razie na filodendronach raczej przeważnie to są wciornastki, chociaż zdarzyło mi się mieć troszkę też yy, przędziora. No ale to raczej przeszedł z innej po prostu rośliny. Dobrze, to jest Prince of Orange philodendron. Piękny okaz z dużymi liśćmi, e, upolowany w Biedronce. Mam nadzieję, że po tym filmie jeszcze uda Wam się co nieco upolować. Może akurat nie odmianę Prince of Orange, ale jakąś inną, która Wam się bardziej podoba. Niecałe dziewiętnaście złotych bez grosza. Myślę, że warto, bo roślina jest naprawdę zdrowa, duża em, i taka solidna, taka, wiecie, mięsista.
<laughs> Tak ym, gęsto nasadzona. Także polecam. Plus terakota do tego i będziecie naprawdę, naprawdę się fajnie dogadywać z filodendronami. To był taki krótki film odnośnie tego, jaka nowość się u mnie pojawiła. Tak jak już wspomniałam, ja się nie mogę doczekać kolejnej nowości. Nie będę Wam zdradzać, co to jest za roślina, ale mogę Wam powiedzieć, że to jest również filodendron. Filodendron z mojej wishlisty, więc jeżeli w sumie oglądaliście odcinek, w którym opowiadałam Wam o moich roślinach, które chciałabym kupić, to może się będziecie domyślać, ale teraz Wam nie zdradzę. W ogóle nie mogę się doczekać, ja po prostu codziennie sprawdzam, czy paczka została wysłana, czy też jeszcze nie, ale no pewnie już przed weekendem jej nie dostanę, więc dopiero po weekendzie. No, ale w każdym razie następny odcinek z nową rośliną to właśnie będzie ten. Nie mogę się doczekać, muszę sobie przygotować trochę bigosu na tą roślinę, bo ona będzie też dosyć sporych rozmiarów, więc będzie potrzebować doniczki większej, będzie potrzebować więcej trochę podłoża. Także ja nawet jest, nie jestem jeszcze gotowa na przyjęcie tej rośliny, więc może to i lepiej, że jeszcze jej tutaj u mnie nie ma. Ja się z Wami żegnam, nie przedłużam, lecę ogarniać jeszcze trochę inne rośliny, ale, ale to już nie jest na odcinek, materiał. W każdym razie widzimy się już niedługo. Możliwe, że w ulubieńcach maja, co dzisiaj mamy, siedemnasty, więc w sumie jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę. W każdym razie na pewno pojawią się ulubieńcy maja. No i co? Żegnam się z Wami, do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się, pa!